Cześć, mam na imię Emilia Olszewska i jestem studentką dietetyki. Studia dały mi po pierwsze możliwość zdobywania wiedzy praktycznej, między innymi właśnie w laboratoriach oraz na kuchni, gdzie przyrządzamy różne potrawy, oraz wiedzę, która jest przydatna właśnie w tej dziedzinie. Dzięki niej mogę zastosować tą wiedzę właśnie w życiu codziennym, gdzie wiem i jestem świadoma, jak się prawidłowo odżywiać oraz jak funkcjonować, by być zdrowym teraz i na przyszłość. Dzięki studiom mogę również aktywnie uczestniczyć w kole naukowym Awokado, który organizuje między innymi konferencje dla osób spoza uczelni, gdzie my, studenci dietetyki, mamy możliwość przekazywania, jak i zastosowania w praktyce wiadomości, które zdobywamy właśnie na uczelni podczas wykładów i ćwiczeń. Więc kierunek dietetyka to nie tylko nauka, zaliczenie, egzaminy, ale również i działanie oraz wiedza, którą możemy już zastosować w praktyce dla nas, dla siebie, jak i również dla bliskich, pomagając im właśnie w tym zdrowym i prawidłowym stylu życia.